Siema, w pierwszym odcinku z grą Battlefield Heroes z wami Rychu Cappuccino i...
mister Redflow, siemano!
Dobra, ciśniemy mm, od nowej rundy. Się nie śmiejcie, ja nie wydaję na to kasy, więc nie mam jakichś dziwnych wdzianek i innych sraków, mam zwykłą broń. I dużo wygranych sraków, takich jak jakieś toniki i inne kupy.
Czemu ja na dachu wylądowałem, a nie to latarnia?
I długi czas nie grałem, więc mogę lamić, ale... Mam nadzieję, że nie będzie źle. Wcześniej jakoś dobrze.
O, plecy, plecy.
Co jest, to jest?
Dwóch Stefanów.
Te?
Tak.
Widzę.
What? Zjedli mnie we dwóch.
No da, daj! Kurczę. Całe życie?
No.
Chyba toniki ci- cisnął.
Może.
Dobra, odrodziłem się. Trzeba ich ubić.
Są tu jeszcze.
No to ciśniemy. O, jest, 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 jest.
O, dobra, tak.
Deadł.
Zabiję go. O, plecy.
O!
On tu jeszcze żyje, jak?
No dedaj, kabanosie! Zabity. W końcu, bo już myślałem, że się normalnie...
Ale kurde, jak on się trzymał, jeszcze full healtha miał prawie cały czas.
Nie wiem, co to miało być, ale dedł.
No i dobrze.
Kurde, ja się nie mogę odnaleźć na, z przyciskami. Troszkę.
Headshot.
Oh shit. Bomba, bomba, bomba.
Wow, panie! Weź się zobacz na wieżę z tą kościelną. I e, człowieku ostrzał artyleryjski po prostu.
Gdzie ona jest? Oh shit. No i dedłem. A, zwierzę mnie zdjął właśnie.
Mnie też tamten zdjął.
Jakiś koleś. Trzeba tam wbić jakoś. Trzeba tam wbić.
Wbijam to ja niektórym ziomom na plecy.
No. O Jezu, to nasi ty.
What?
Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Aha.
O, brawo ja, dobra. Mi w ogóle nie trafił, brawo kolo.
Kurwa, nie. What the fuck? Ej, no mu w ogóle życie nie idzie. Wiem, że teraz zlamiłem, ale no nie idzie mu życie.
O, dobra. Ej, ten koleś z Sprite nie umie trochę, nie ogarnia.
Ej, ej, snajper!
Bo on zamiast walić tą barierę, jak jestem blisko niego, znaczy tam mierzące uderzenie, to on wali, jak ja od niego odchodzę, jakieś już, nie wiem, z dwieście metrów.
I zabił mnie znowu ten Maklier, co ma jedenaście trzy.
Zabiłem kogoś, ale zabił mnie jakiś koleś brzydki. Jezu, ale jak mnie zabiją, to tak się wszystko podgłasza, że pewnie tego w ogóle nie będzie słychać. Ale co poradzić? Tak. Dobra, jedziemy dalej. To jest kucanie, strzelba.
Mhm.
Kto rozstawiał tu bomby wszędzie?
Przecież to jest porażka jakaś, ile, jak ci snajperzy miażdżą.
Znowu ten koleś. Ej, ty tu pięciu jest.
Jest dwa pięć, no. Jest porażka.
No, nożem mnie jeszcze zdjął. Ej, od tej pleca cię ktoś chyba bierze.
What?
Dobra, nieważne, przegraliśmy. Ale następną rundę nagram, bo ten filmik ma cztery minuty, więc trochę żal.
Ale to parę rund i tak trzeba nagrać, nie?
No tak.
Ale to jest porażka jakaś, kyrie.
No troszkę.
Troszkę.
No, minimalnie.
Ja tu z, z tym gunnerem nie mam szans w ogóle na przeżycie albo coś. Nie zabiję.
Ale level mi skoczył, człowieku! Nie wyobrażę sobie tego.
trzysta expa!
Ta.
Co ta?
Mi sześćset coś, ale to straczka.
O, i tak mało.
Ja chcę jeepa! No weź mnie koleś za te. Gdzie jesteś?
Zaraz będę, czekaj.
A nie chcę. No nie, trąb mi dziadu, nie wiem, nie będę tam jechał. Jedzie jeepek! A, asysta! Fuck, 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 fuck. Skąd ktoś strzela? Um, o, jeepa! Ale ktoś zaparkował, lol. Oj, shit! No ja... Promieniem usuwającym mnie ktoś wziął ten dziadostwa. Gdzie ty jesteś, bo cię nie widzę.
Wywaliło mnie.
Ale całkowicie?
Mhm.
Czemu?
O, zdążyłem.
A, dobra. Bo coś lagło. Zmieniłeś postać?
Mhm. No i ja to skorzystałem. Dobra, poszedłem.
A, zabiję dziada.
Ech.
No je.
Porada dnia. Wygodny Biwakowicz. Chcieli, chcieliśmy dać komandosowi umiejętność rozpalonisko kempingowe, ale doszliśmy do wniosku, że takie wygody nie są im potrzebne.
Ale joke.
Co, nie? Dobra, jestem.
A, trzech zabiłem. Ładnie. Taki combo wombo, można powiedzieć.
Są te placki na wieży jeszcze?
Pff, nie wiem, nie mogę tam...
I wygrywamy, wow!
Ja się w ogóle... Do, w ogóle dostać się do wieży nie można, co dopiero wiesz.
Ja mogę. I am camper.
Ja przeciskam bobem, bokiem.
Łupem.
<laughs> Bobem.
Oh god.
<laughs>
To żeś dowalił.
Nie srakaj.
I co, dużo ci zajęło tamto nagrywanie?
Eee, co? Ale co mówisz?
Dużo ci pamięci zajęło tamto nagrywanie?
Ja nadal nagrywam.
A.
A na razie jest cztery i pół giga.
To mało. Wow, wow, to jest makler.
Nagrywam na razie, nie ma sensu takiego czterominutowego filmiku. Nagram z dwadzieścia minut i dopiero wrzucę, nie? Dla świadomości to będą takie filmiki i właśnie tą serię będziemy nagrywać mm, razem.
Nie osobno.
Mm, bo inne serie będą raczej osobno, a ta będzie razem taka na rozluźnienie, można powiedzieć. Albo raczej nie rozluźnienie, bo ciężko to z rozluźnieniem.
Zwłaszcza, zwłaszcza na takiej mapie, na której jest cały czas coś się dzieje.
What the... No, tutaj.
Deadeye bubije.
Zostało mu tyle życia, że... Dobra, zabili go. Asystę chociaż miałem jakąś. Dobra, nie jest źle, ty jesteś najgorszy. <laughs>
What? Jak ja punktów w ogóle nie zdobywam, bo ja kampię cały czas.
Ja zdobywam, ale mało. Cztery kupiłem, sześć razy jeden. Ktoś, ktoś zakopcił.
Snajper mnie namierzył jak. Jakiś snajper namierzył.
Po co ja piję ten tonik, czy co to tam jest? Ciągle mi się guzik myli.
Aha, tam jesteś.
A, zabiłem.
No what?
A, dobra. Ja chciałem od razu zareklamować, że będę nagrywać różnie, również serię z gry Gothic, a czyli Arcania Gothic cztery. Eee, i Risena dwójki chyba, bo na razie nie chcę mi się z Wiedźmina dwójki ani Skyrima. Jakoś nie mam ochoty. To tak, dla informacji. Zabiłem kogoś.
Na placu kościelnym jest snajper jeden.
Czekaj, ja próbuję przebić bokiem. What? To se przebiję. No co? A, zabiłem go, dobra. Ej, koleś zabił mnie, ja zabiłem jego. Hard.
Za, jeden za jeden.
No dokładnie.
Dobra, nie będę już szedł tam gdzie ciągle, bo coś mi tam nie idzie.
Może ja cały czas trzydzieści osiem punktów i nic nie robię. <laughs>
A, porażka. Ale już lepiej, siedem zero.
zero zero.
Tylko flagi mieliśmy, tylko jedno.
Nie, na początku mieliśmy trzy przyjęte.
No, ale na końcu jedno. Ej, Jezus. Dobra, dziesięć minut ma ten filmik, ale nagrywamy dalej. Tutaj w ogóle znaleźć bitwę, w którą można wejść razem, to jest już nie, niezłe osiągnięcie, więc trzeba korzystać. Eee...
Zmiana mapy. Wszystko zwycięstwa, spoko.
Co mówisz?
Zmiana mapy, wioska zwycięstwa.
A no.
Czyli jakby nie patrzeć, zmiana mapy na tą samą.
No troszkę. Come on. Everybody, come on, come on, come on. Dobra. Jeep! No wszyscy zabiorą jeepy i dziady niemyte, kurde. Stój dupsko, nie chcę z tobą jechać.
No czekaj, makler! Z buta szedł nie będę.
<laughs> A idę na kapcia.
Dobra, to idę za kanciastym.
Kwadratowe koło. Nie, dobra.
Kanciasta łepetyna.
Ty grasz snajperem?
No. Wow!
No nie, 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 nie. Szybki dead.
No, trochę. Ja prawie zginąłem.
Ja dedłem. Ej ty. Ta ciota, co ma pięćset H P tutaj.
Ile?
No nie wiem ile, ale ten co nie chce dedać.
To nie jakiś jeden coś tam?
O, dedł, wow.
Ten.
No jestem w szoku, nie? Co to jest?
Um. Ja mam dwie flagi, jest dobrze.
O, tam ktoś rzucił grenady. Coś nie pykło. Holy shit!
Co?
A, dwa H P mi zostało i zabiję dziada. Fuck you. Co jest? Sześć, no i pięć. Muszę się uleczyć.
Ja trafiłem jakiegoś jolo, mam sześćdziesiąt sześć punktów, nic więcej. Hehe.
Nie trój dupy.
Mm. No tam jest.
Przeładuję sobie. Muszę też maszynę do pisania Tomka kupić, bo mi się podoba z tych tań, mm, za zwykłą kasę. Chyba najbardziej.
A za dwa tysiące masz przecież karabin kupić taki, wiesz, na stałe, nie? Do tych y, punkcików.
No to muszę sobie uzbierać trochę kasy i kupić. Jak to straciliśmy?
Nie wiem. Jakiś jolo tutaj siedzi, tylko jeden. A teraz dwóch. Łod, jeszcze spadłem.
Aj, jaram się. No nie! Spali się, please, please, please! Spalił się! Fuck you.
Zabiję go.
A, to tylko zabierz. Bo się uzdrowił w ostatnim momencie, ale mógłby się spalić. Byłoby epicko.
Ale ten ogień mi się skończył i się uzdrowił.
Ej, koleś tam tutaj przejmuje bazę.
Ja przyjmuję im środkowy.
Dobra, zabiję dziada.
Wow! Fuck, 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 fuck.
Eee, dobra, przejmuję punkcik.
Jeden H P.
No, come on! Opanowałeś?
Mhm.
Ja też. Zaraz. Tam przy naszej bazie, bo koleś tutaj się... Dobra. W sadzie. Chyba pisał. Nieważne. A, widzę cię.
Spok.
Ile to ma? piętnaście minut, czyli nagrywam dalej.
Do końca tury albo dłużej, nie?
E, to do pół godziny można na lajcie.
Ła, co to było? Achtung!
O nie.
O, jak Bartek się zdenerwuje.
Ach. Przegrywamy.
E!
Mm, co jest?
Koleś wlazł w moją pułapkę osiem razy i ona nie wybucha.
A, to masz problem. Dupna pułapka. <laughs>
Sak. Made in China.
Ach, reklamy jakieś. Oj, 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 oj. Nawet asysty nie ma się. O, i chciałem jeszcze powiedzieć, że będę nagrywać również serię mm, z gier online z WOTA, World of Tanks, ale to już samemu. W najbliższej przyszłości jakoś. Tylko... Oj, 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 oj. Zabij.
Dodaj, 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 dodaj! No nie! Jeszcze mniej życia dedł, ale to ktoś innego dobił. Ach, jesteś tam? Hello?
Na kościele.
Aha, okej, bo coś nie mówiłeś nic. Myślałem, że ci nie ma, czy ci wywaliło ze Skype'a czy coś. Mm. Tym razem dopięliśmy wszystkiego i
Dostaniemy w dupę po raz któryś.
nikt, nikt nie dzwoni mi na Skype'a, tak jak nagrywałem go tylko mm, trzeciego serię. Jeszcze muszę odcinki dosłać, niektóre. I tam właśnie zaczął ktoś dzwonić. Niestety, no ale co poradzić.
Ech.
Ten ładuje. Zabiłem jednego. Znaczy asysta. Rzucaj, rzucaj, rzucaj grenady! Nie masz. Ups. Jakie mam staty?
Ups.
Jestem drugi w ekipie.
Ja jestem jeden jeden, mam trzysta tych punktów.
Zabiłem sześciu, mam ek tysiąc expa. Nie jest źle, nie jest źle.
trzysta.
Ale przegramy właśnie w tym momencie za pięć sekund po prostu. Zabij jeszcze jednego. Jest, zabiję. I jeszcze jednego. Nie, nie ma. No to teraz tak, albo zabijemy osiem razy, albo oni raz nas i dupa bloda.
Oni raz nas.
Zabiję następnego.
Wiemy.
No i papa!
O, znowu.
Ale coraz bliżej. Już siedem tylko. Wtedy było chyba trzynaście?
No chyba.
Nie, nie pamiętam. Nieważne. No i zabiłem dwóch na koniec. Taki DoubleKill. Jak nazywa się nasz kanał? <laughs>
Heheszki.
Łach, łach, łach.
<laughs>
Ale gra fajna, można pograć, polecamy. Jak ktoś chce sobie pograć.
Jak nie ma co, jak nie ma co robić na chacie.
No, ciekawa. Duż, nie jest duża do ściągnięcia.
Jeden giga.
No, jakoś tak.
Ile ta mapa trwała będzie, no?
pięć lat.
Już czwarty raz jest.
A ja tam, dobrze jest, ja ją lubię.
Ja nie, bo tu...
Znowu na piechtaka trzeba lecieć.
No. Znowu z buta, bo to jakiś ziomuś nam jeepa skroił.
I sam pojechał.
No. Skąd wiedziałeś?
No bo widziałem, nie? No i jeździ tutaj jak jakiś debil. Trochę. Ktoś rozstawia pułapki.
E, tamta jedna to moja.
Nie będę ich wybuchać.
O, ich jest czterech, nas jest ośmiu. Jak to przegramy, to jest jakaś porażka chyba.
No ale u nich jest... Nie, tak teraz to nawet nie ma takich już nie wiadomo jakich gości.
Nie, no teraz to nie.
Ten koleś, co nie chciał dedać, teraz już deda, nie wiem.
No.
Skończyło mu się może to niki czy coś.
No tak.
O, jest właśnie.
Ale ja dedłem akurat.
I to może w końcu wygramy.
Ech, może tak. Ej, ty, ja nie mogę. siedemdziesiąt F P S-ów mam w tej grze.
Te, fajną.
No sześćdziesiąt pięć teraz, tak. Teraz czterdzieści, trochę spadają, ale przed chwilą miałem siedemdziesiąt.
Wow.
O, jest znowu ten kolo. Zemszczę się może. Albo nie, no nie wiem. Nadal nie chcę dednąć. A ja staty jakie mam dwa razy dedłem. Ale mam punktów trochę mam.
What? Jeden strasznie, strasznie się sobie postrzelać. Hello.
O, tak, ale ładnie mu granatę podrzuciłem prosto pod syry. Holy shit! A nie, to nasz.
Uleca. What? Co auto wysadziłem.
Oni tutaj bokiem próbują ciągle przebijać tą samą stronę.
Oni są cały czas przy...
Co mnie podpaliło?
Przy tej barykadzie próbują coś zrobić.
O, następny. Deadeye! Zabiję. Wiać, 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 wiać.
Ja pułapki rozwalam wszystkie po drodze.
Wiać! Grenady! Nie dedłem.
Spadłem.
No, dedłem. A już chciałem za drzewem zakampić.
Spadłem z dachu.
Dobra, dwadzieścia minut. To jeszcze z pięć minut nagramy do końca tej rundy. I to będzie chyba koniec. Następny odcinek możecie spodziewać się jakoś niebawem.
A.
Bo przyjemnie się tak gra i nagrywa. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku z głosami i innymi strakami. E, tutaj nikogo nie ma. No nie, akurat wyszedłem i granat. Ostatni tonik zużyłem. No nie! Proszę was, no. Czemu ja ciągle dedam? Nie, dobra, zobaczmy sobie.
To Jezu, jeden frag, ale się ujarałem.
Ja pierwszy, ty ostatni. <laughs> Ja pierwszy, ty ostatni. Nie, no dobra. Ty grasz snajperem? Nienawidzę snajperów. Znaczy, no nienawidzę nim grać. Jest nie. W tej grze, bo w innych to całkiem lubię, ale w tej to nie.
Ja na zmianę sadzę.
Dedłem jednego.
Z pistoletu oraz z karabińcia.
Dedłem drugiego. Zabicia to były te takie celowniki na kolesiu, nie?
Nie?
A dedy czaszki, no to cztery na cztery mam. cztery na pięć, sorry. Tak dawno nie grałem, że już nie rozpoznaję po prostu terenu.
Przeładujemy klocka.
Kolo już prawie H P nie miał, gad. Zabiję go.
Zabity. Łap, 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 łap.
O, koleś mi nawet z bliska nie umie trafić.
Zabiłem, dobra. Uzdrowię się.
Brawo dla ziomka, który jak mi z przy magazynku w łeb trafił dopiero.
Dednę! Dedłem. Co mówisz?
Koleś, nie wiem, z akacza, z granatów i ze wszystkiego innego, co się da, mnie nie trafił prawie w ogóle.
Nie, nasza flaga jest. Eee, wygrywamy.
Widzę. Ty, ty, ty mnie martw, martw.
Ale u nich jest trzech.
Trzech na osiem, gad.
Dobra, ale chociaż ostatnią rundę wygramy, może.
Jestem trzy jeden. Uuu. Jaram się osobiście.
Ale na trzech to trochę nie wiadomo, gdzie ich znaleźć. O, jest!
No jest.
Akurat ja spotkałem. I zabiłem.
Teraz szukać kwadratowego koła. A tu jest.
Ja przebijam tak se bokiem do nich. Dobra, przeładowałem.
No ale teraz dwóch jest. Brawo, Yeti.
No... Jakiś tu był, ale się zmył.
<laughs> Dwóch zostało, lol.
Nie, zabił mnie.
A tu są.
Ze snajperki. Ile jest? siedem cztery. Mam nadzieję, że wygramy.
Powinniśmy.
Bo jak nie, to będzie trochę żal.
No nie.
Mm. Rzucę granatem, może kogoś przyłapę. Ale rzuciłem. Epicko.
Dobra, z headshot.
A, wygraliśmy.
Last kill! Jeszcze.
No i to tyle w tym odcinku. W tym odcinku żegnamy się z wami serdecznie i do następnego odcinka. Nara.
Narka.